Szymon Kamczyk, JastrzebieOnline, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w zakładzie oczyszczania wód w Ruptawie, który jest integralną częścią Jastrzębskiego Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Tutaj dzisiaj dowiemy się o tym, w jaki sposób oczyszczane i przetwarzane są ścieki komunalne z miasta Jastrzębie-Zdrój, a także co ostatecznie jest efektem pracy tej oczyszczalni, bo tutaj e, pracy jest bardzo dużo, jest wykonywana w poszczególnych etapach, ale o tym za chwilę e, opowiedzą pracownicy tego obiektu. Może zacznijmy od aglomeracji, e, którą obejmuje e, oczyszczalnia ścieków Ruptawa i e, oczyszczalnia dolna w Zdroju. E, jaka to jest liczba osób, które tutaj docelowo swoje ścieki oddają?
No, na dzień dzisiejszy jest to dziewięćdziesiąt trzy tysiące R L M-ów. Co to jest R L M? To jest, to jest, R L M to jest jedna osoba. Przy czym tu odprowadzane są ścieki nie tylko od mieszkańców, ale także z obiektów przemysłowych, jak kopalnie, elektrownie, czy, czy, czy wszyscy tam, gdzie jest prowadzona działalność gospodarcza. Także mamy dziewięćdziesiąt trzy tysiące i obejmuje trzy gminy, znaczy miasto Jastrzębie-Zdrój, gmina Mszana, gmina Godów. Przy czym aglomeracja to nie jest jak gdyby cały obszar tych, tych gmin, to znaczy terytorialnie, lecz to jest tam, gdzie spełniony jest taki warunek ekonomiczności budowy kanalizacji sanitarnej, która na dzień dzisiejszy to jest sto dwadzieścia mieszkańców na kilometr budowanej kanalizacji. A dlaczego tak to jest? No dlatego, żeby cena tego metra sześciennego, oczyszczania tego metra sześciennego ścieków i jego transport był opłacalny dla mieszkańców, bo żeby mieszkańcy byli w stanie zapłacić za ten jeden metr sześcienny, żeby nie było to e, zbyt dużym obciążeniem dla budżetu tego, tego, tego mieszkańca. Dlatego e, kanalizacja jest ol-, olbrzymim dobrem, ale nie jest to rozwiązanie na wszystkie problemy związane ze ściekami. Są wtedy też tam, gdzie jest znaczne rozproszenie budownictwa, no nie opłaca się budować kanalizacji sanitarnej, wtedy trzeba mieć inne rozwiązania, albo zbiorniki bezodpływowe, albo też yy, oczyszczalnie przydomowe. I tam jest to możliwe do, do, do realizacji. No i, ze, i w jakiś sposób także chronimy w ten sposób środowisko, bo oczyszczalnia aglomeracji musi spełniać warunki aglomeracji, to znaczy usuwanie biogenów, to znaczy azotu, fosforu. No i też, też oczyszczalnia takie ma obowiązki raportowania w, w przypadku poboru ścieków, ich, ich analizy i tak dalej, i tak dalej.
No, w przypadku oczyszczalni poza aglomeracją takich obowiązków nie ma.
Jeżeli chodzi o proces oczyszczania ścieków, to na naszym obiekcie możemy to podzielić na trzy etapy. Mamy najpierw część mechaniczną, następnie biologiczną i część osadową powiązaną z biogazownią. Na części mechanicznej nie stosujemy żadnych środków chemicznych, nie mamy żadnych bakterii, mikroorganizmów. Wykorzystujemy zwykłe procesy takie jak cedzenie, sedymentację. Jedynym odpadem na dzisiaj z tej części obiektu są skratki, czyli to, co zatrzymujemy na kratach, natomiast reszty odpadów nie generujemy. Na części biologicznej, tej najważniejszej, pracują dla nas bakterie. W zależności od tego, jakie warunki im stworzymy do pracy, to ta grupa bakterii pracuje. Część biologiczna składa się z trzech ciągów technologicznych. Jest częścią najbardziej energochłonną, ponieważ tam musimy dostarczyć powietrze do napowietrzania. Ostatnią częścią, która jest, to jest część osadowa i gazowa, czyli osady z oczyszczalni, osad wstępny, jak i osad nadmierny będący mikroorganizmami. Fermentujemy w komorach fermentacyjnych o pojemności cztery i pół tysiąca metrów sześciennych w temperaturze trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza. Produktem ubocznym tego procesu dla nas jest biogaz. Na dzień dzisiejszy daje nam to możliwości, żeby go spalić na silnikach kogeneracyjnych. Dzięki temu siedemdziesiąt do osiemdziesięciu dwóch procent energii własnej produkujemy, jeżeli chodzi o energię elektryczną, natomiast w energię cieplną jesteśmy w stu procentach zaopatrzeni. Ścieki oczyszczone po osadnikach wtórnych trafiają już bezpośrednio do odbiornika. Natomiast, żeby też ograniczyć zrzuty, wykorzystujemy ścieki oczyszczone jako woda technologiczna. I woda technologiczna służy zarówno nam na obiekcie do procesów technologicznych, ale również sprzedajemy ją na zewnątrz, chociażby na E C Zofiówka jako woda do chłodzenia w układach zamkniętych. Oczyszczanie ścieków na naszym obiekcie jest procesem energochłonnym. Potrzebujemy około siedem i pół megawata energii elektrycznej do przeprowadzenia procesu oczyszczania. W związku z tym szukamy innych źródeł energii, żeby tą energię zakupo-, zakupywaną ograniczyć. E, na dzień dzisiejszy posiadaliśmy zbiornik biogazu o pojemności stu siedemdziesięciu metrów sześciennych, natomiast, e, postanowiliśmy rozbudować. Postawiliśmy nowy zbiornik biogazu o pojemności tysiąca metrów sześciennych. Po cóż nam taki zbiornik? E, chodzi o to, żeby w godzinach nocnych, kiedy panele fotowoltaiczne będą dostarczać mniejszą ilość energii, móc wykorzystać nasze silniki kogeneracyjne w pełni. E, tak jak wspominałem wcześniej, na dzisiaj siedemdziesiąt do osiemdziesięciu dwóch procent energii elektrycznej posiadamy własnej. Liczymy na to, że po rozbudowaniu paneli fotowoltaicznych na dachach, jak i po wykorzystaniu tego zbiornika biogazu będziemy w stu procentach samowystarczalni, jeżeli chodzi o energię elektryczną. E, koszt takiej inwestycji na dzisiaj to jest około dwóch milionów złotych.
Powiedzmy jeszcze dwa słowa o tym, co jest de facto efektem ubocznym pracy oczyszczalni, ale może się przydawać w innych branżach czy na innych polach.
Ściśle z oczyszczaniem ścieków związane są osady ściekowe. To jest coś, co zawsze będzie powstawać na każdej oczyszczalni, więc z naszym osadem przefermentowanym też musimy coś zrobić. Tak więc kilka lat temu wpadliśmy na pomysł przy współpracy z firmą G I K na wykorzystanie osadu ściekowego jako polepszacz glebowy. Stworzyliśmy recepturę kompozytu mineralno-organicznego. Mieszamy nasze przefermentowane osady ściekowe odwodnione na wirówkach razem z pyłem z elektrociepłowni i wapnem. W naszej mieszarce dwuwałowej te półprodukty są wymieszane, a powstający kompozyt mineralno-organiczny możemy wykorzystać na hałdach górniczych do rekultywacji terenów zdegradowanych. Dzięki oczywiście zgodzie Jastrzębskiej Spółki Węglowej. I ta współpraca nadal istnieje. Szukamy również dalszych rozwiązań i liczymy na dalszą współpracę.